Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj świętego Marcina, jedenastego listopada i wypadałoby zrobić rogaliki. Ja nie robię takich typowo marcińskich rogalików, ponieważ u mnie w domu nie przepadają za nadzieniem orzechowym. Robię rogaliki kruchodrożdżowe, które są przepyszne, puszyste. I żeby zrobić takie rogaliki, kruszymy pięć dekagramów drożdży do miski. Czyli w ogóle potrzebujemy pięć dekagramów drożdży, cztery jajka, ja dałam pięć, ponieważ one są troszeczkę mniejsze, cztery łyżki cukru, kostka zimnego masła, szklanka jogurtu naturalnego, cztery szklanki mąki, troszeczkę olejku migdałowego i dżem do przełożenia. Teraz robimy zaczyn. Drożdże kruszymy na drobno i będziemy wlewać jogurt. Jogurt musi mieć temperaturę pokojową, ale rogaliki wychodzą przepyszne. Są to bardzo szybkie i niedrogie rogaliki. Do tego dodajemy dwie łyżki cukru. Ja tu mam cztery łyżki, więc około połowę z tego. Mieszamy bardzo dokładnie. Aha, jeszcze mąki musimy do tego dołożyć. Dwie czubate łyżki, bym zapomniała o mące. <clears throat> Oczywiście wszystko już w tej proporcji, którą tutaj robimy, tylko muszę przesiać, bo już chyba będą dwie łyżki. Tak. I bardzo dokładnie mieszamy, żeby drożdże się rozpuściły. Jogurt, mąkę, cukier i drożdże. I odstawimy to na piętnaście minut do wyrośnięcia. Tam już są rogaliki na kanale, moje też bardzo puszyste, bardzo dobre, ale są zupełnie z innego przepisu, są one z mleka. Ro-, rozczyn robimy z mleka, a tu w tym przypadku z jogurtu i te są bardzo dobre na drugi dzień. Podobnie jak ciasta drożdżowe nie schną, są bardzo wilgotniutkie i puszyste. <clears throat> I tak jak mówiłam, odkładam to na piętnaście minut do wyrośnięcia. A w międzyczasie roztrzepię sobie jajka. Do jajek dodałam niecałe pół łyżeczki kurkumy. To robię zawsze, wtedy ciasto jest bardziej takie żółte i bardziej apetyczne. Lekko rozbijamy. I dodałam też do jajek szczyptę soli. Żeby nie wsypać do mąki, to już razem mam tu sól, kurkumę i jajka. Teraz będziemy przesiewać mąkę w oczekiwaniu na rosnące drożdże. Tak jak mówiłam, cztery szklanki mąki przesianej. W tej mące zrobimy dołeczek i wlejemy do tego jajka. Masło włożymy. Może najpierw jajka. Kostka masła zimnego. Ja sobie pokroiłam na drobną kostkę i pozostałą część cukru, czyli dwie łyżki tu zostały. I teraz czekamy na drożdże. Jeszcze szczyptę można tego olejku zapachu. Przygotowałam sobie stolnicę, bo najpierw będzie wyrabiane ciasto robotem, a później na stolnicy ręcznie. Drożdże już wyrosły, proszę zobaczyć, jak pięknie pracują. Wlewamy do pozostałych składników, do mąki.
Dokładnie wybieramy. Wyrabiamy robotem, a później będziemy wyrabiać ręcznie. To nie je tego. Ciasto już mamy wyrobione. W tym momencie wyłączamy robot. Ciasto nie jest takie zbyt gęste, wtedy będą bardziej puszyste rogaliki. Stolnicę posypujemy mąką i wyciągamy ciasto. Resztę będziemy wygniatać ręcznie. Teraz będziemy wyrabiać, tylko trzeba najpierw podsypać, bo jest, tak jak mówiłam, niezbyt gęste. Ma być delikatne, ale nie aż tak bardzo. Jeszcze taką dobrą garść sobie tu podsypiemy.
Jeszcze trzeba troszeczkę. O. I to wszystko wgniatamy w ciasto. Uważam, że ta mąka się jeszcze wgniecie, która tu jest. Ciasto już jest idealne, elastyczne. Bardzo dobrze odchodzi od ręki. Teraz leciutko podsypiemy. Będziemy, dzielimy to na trzy, może cztery placki, zobaczymy. Ciasto już mamy gotowe. Dzielimy na trzy części. Dwie części odkładamy sobie na razie do miseczki. A tą część będziemy rozwałkowywać w kształcie koła. Tak gdzieś niecałe pół centymetra grubości. A jak będzie troszeczkę grubsze, to rogaliki będą puszyściejsze i grubsze. Nic się nie stanie. O i teraz dzielimy sobie na pół. Jeszcze raz na pół, tak żeby wyszło nam osiem części.
I teraz obojętnie mogą być konfitury, ja akurat mam dżem domowej roboty. Przy każdym brzegu nakładamy dżemik. W międzyczasie sobie blaszkę wyłożyłam papierem. No coś słabo z tego schodzi. Z tego przepisu powinny wyjść dwadzieścia cztery rogaliki. Każdy rogalik zwijamy teraz i układamy sobie na blaszce. Rogaliki są naprawdę bardzo puszyste, pyszne po prostu. <clears throat> Właśnie w tym problem, że u mnie w domu nie preferują nadzienia orzechowego. I w związku z tym muszę robić inne rogaliki.
Może się tu zmieści, ale nie, nie, lepiej nie będziemy ryzykować, bo jak one, bo teraz trzeba będzie je odstawić na dwadzieścia minut do wyrośnięcia i dopiero będziemy piec. Rogaliki już są gotowe, teraz nakrywamy ściereczką i muszą piętnaście minut, piętnaście dwadzieścia odstać do wyrośnięcia. Rogaliki przykryte, odkładamy do wyrośnięcia. Następne rogaliki mamy zrobione, teraz przykryjemy je ściereczką. A proszę zobaczyć, jak podrosły te rogaliki, jakie są duże. Teraz będziemy smarować mlekiem i będziemy piec w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni przez piętnaście minut. Rogaliki pięknie powyrastały. Szybciutko posmarujemy i wstawimy do piekarnika, tak jak mówiłam, sto osiemdziesiąt stopni przez piętnaście minut. Proszę zobaczyć, jaki mają piękny kolor od kurkumy. Od żółtek nigdy nie będą takie żółte. No, szybciutko trzeba uciekać do piekarnika, a tamte postoją teraz te świeżo zrobione za dwadzieścia minut i też posmarujemy i upieczemy. Polecam ten przepis, ponieważ rogaliki są naprawdę przepyszne. Proszę zobaczyć, jak pięknie rosną nasze rogale. Po prostu puchną. Ale jeszcze chwilę muszą się popiec i później wyjmiemy i będziemy lukrować. Nasze rogaliki się już upiekły, teraz je wystudzimy i będziemy lukrować. Rogaliki już wyjęłam na talerze, teraz będę robiła lukier. Szklankę cukru pudru. Wlewam troszeczkę wody, tak z wyczuciem, gorącej. I co chwilę będę sprawdzać, jeszcze będzie za gęste.
O, i mieszamy dokładnie. I jeszcze będzie za gęste. Jeszcze troszeczkę. A jak będzie za dużo wody, to się dosypie cukru pudru i od nowa będziemy robić. To jest najprostszy lukier, jaki może być. Jest bardzo bielutki, kruchy, także pyszny. Gorąca woda i cukier puder, nic poza tym. Tu można też soku z cytryny, ale ja nie robiłam soku z cytryny. Jeszcze troszeczkę. Teraz powinien być idealny. I teraz będziemy malować rogaliki. Rogaliki mamy już polukrowane. Wyglądają przepięknie i pysznie smakują. Teraz posmakujemy jednego. Proszę zobaczyć, jakie są kruchutkie. Super pyszne, super kruche. Polecam Państwu ten przepis. Jest idealny. Niedrogi, szybki, a przy tym bardzo pyszny. Proszę o komentarze, polubienia i subskrypcję dla mojego kanału. Do usłyszenia, pa pa.